Cześć! Dziś robimy kciuk rękawiczki i wytłumaczę Ci także, jak zrobić drugą rękawiczkę do pary, bo jednak dziewięćdziesiąt dziewięć, ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa będzie potrzebowało drugiej rękawiczki. Niestety, bo drugą rękawiczkę robi się jednak ciężej. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to polecam Ci zacząć od tego filmu, tam rozmawiam o materiałach i jak tą rękawiczkę w ogóle zacząć robić. A tymczasem, bez zbędnego przedłużania, zapraszam Cię do wspólnego dziergania. Robimy nasz kciuk. Pierwszym krokiem jest przełożenie sobie tych oczek na drut. Drut będziemy prawą ręką wkładać od prawej do lewej i będziemy kierować się drogą po nitce. Czyli tutaj mamy tą nitkę, na której są nasze oczka, można tak ją wyciągnąć, bo te oczka czasem wpadają tutaj do środka, jak pociągniecie nitkę, to one wyjdą. I wzdłuż tej nitki przechodzimy sobie drutem, naniziając te oczka na nasz drut. I to jest ten drut, którym robiłyśmy główną część rękawiczki, czyli u mnie to są druty sześć milimetrów. Nakładamy wszystkie, które my tu mamy. Ja mam sześć, ale Wy możecie mieć inną, inny rozmiar, to było zależne od tego, <laughs> jaki rozmiar robicie rękawiczki. Wszystkie oczka wzdłuż nitki nabrane i teraz ta nitka powinna się jakby przesuwać wzdłuż drutu bez problemu. Tutaj, o, w ten sposób. No bo powinnyśmy nabrać dokładnie te oczka, które były na nitce, żeby tutaj nie wziąć których, któryś oczek niżej. Zwróćcie na to uwagę, jeżeli macie wszystkie oczka na nitce, to można ją wyciągnąć. Pyk, nie ma. I teraz będziemy nabierać dodatkowe oczka. Za pomocą nowo, nowej nitki będziemy dołączać tą nitkę i tu będziemy dobierać dwa oczka pomiędzy jakby tą częścią kciuka a tą, czyli tu i tu. Już Wam pokazuję. Bierzemy naszą nitkę, którą będziemy przerabiać kciuk. Ja sobie zostawiam zawsze trochę więcej, jakby nie żałuję <laughs> sobie tej nitki, żeby na pewno tutaj no, mieć zapas tutaj z tyłu, żeby tak nie szarpać, troszkę łatwiej jest. I teraz pomiędzy tym miejscem, czyli tu, gdzie dokładałyśmy oczka wcześniej, jak przerabiałyśmy dziury na kciuk, a tym miejscem, czyli ostatnim oczkiem na naszym drucie, chcę dobrać dwa oczka. Jedno oczko dobiorę w tym miejscu, o w tym, a drugie oczko dobiorę w tym miejscu. Dobra? I jak to wygląda? Ja nabieram ogólnie oczka drutem, tym, który mam w ręku, czyli prawym drutem i wbijam się o w ten sposób, czyli od prawej strony dzianiny do lewej. Tutaj nawijam tak jak na oczko prawe i przeciągam. Jeżeli to jest trudne, to można sobie pomóc palcami, można sobie pomóc szydełkiem. No, ja jakby nigdy nie miałam z tym w sumie problemu, dlatego nabieram drutami, ale słyszałam, że wiele osób ma problem z nabieraniem drutami, dlatego tutaj wszystkie chwyty dozwolone.
Czymkolwiek przepchniecie tę nitkę, to będzie dobrze. Ok, <laughs> kolejne oczko to tutaj. Wbijamy znowu od przodu do tyłu, nawijamy nitkę jak na prawe oczko. No i mamy kolejne oczko nabrane na drucie, czyli teraz dwa oczka więcej powinny być niż te, które nabrałyśmy poprzednio. Ok, i będziemy kciuka przerabiać znowu metodą Magic Loop. Teraz zostaje nam dobranie oczek w tym miejscu, gdzie dodawałyśmy oczka wcześniej i generalnie trzeba sobie zidentyfikować te miejsca, kolumny, w których te oczka były dodane. Więc na przykład ta kolumna ciągnie się tutaj dalej w dół, więc w tej kolumnie oczka nie były dodane, ale w tej kolumnie pokazuję jej środek. Te oczka idą i kończą się właśnie mm, takim zakończeniem, o, mm, czyli <laughs> takim krzyżykiem, czyli tutaj zostało nabrane oczko wcześniej, więc jest to pierwsze oczko, tutaj pokazuję jego środek, w którym będziemy dodawać, jakby dodawać oczko na kciuk. I teraz właśnie dodałam, czyli przerobiłam tak jakby na prawo. I teraz szukam kolejnej kolumny, pokazuję znowu środek tej kolumny, to jest w tym miejscu i w tym miejscu chcę dobrać to oczko, czyli wbijam się znowu od prawej do lewej strony dzianiny, przerabiam oczko prawe i mam kolejne oczko na drucie. I teraz muszę dobrać tych oczek tyle, ile wcześniej przekładałam oczek z nitki na drut, czyli u mnie sześć, bo ja robię duży rozmiar. Ok, kolejne oczko, oj. Trzecie. Tyle oczek nabranych, ile tutaj wcześniej było um, na nitce. I teraz będziemy dorabiać w tej dziurze dwa oczka. I gdzie je będę dorabiać? Jedno będę wbijać się o w tym miejscu. To też nie ma takiego znaczenia, gdzie się w sumie wbijecie. Tak możecie na oko, nie musicie dokładnie tam, gdzie ja. I jeszcze jedno oczko chcę dobrać i zrobię to w tym miejscu. I dwa oczka nabrane. Więc tak naprawdę mamy już nabrane wszystkie oczka na kciuk. Przeciągnę sobie tą nitkę do wewnątrz, tą e, początkową nitkę, żebym się na pewno nie pomyliła. I tutaj mamy początek kciuka. Zauważ, że to jest ten sam początek, który tutaj mamy wyznaczony. Ok, przerabiamy teraz oczkami prawymi, aż zostaną nam dwa oczka na lewym drucie. Zostały mi dwa oczka na lewym drucie i ja je przerabiam dwa oczka razem na prawo, pochylone w prawą stronę, czyli uznaję, że to jest jedno oczko i przerabiam, przerabiam je troszkę zmniejszając ilość oczek na kciuk. Ok. I teraz zmieniamy stronę. I teraz znowu przerabiamy oczkami prawymi, aż zostaną nam dwa oczka na lewym drucie.
I te dwa oczka na lewym drucie przerabiam, dwa oczka razem na prawo. Ok. Jesteśmy już w tym momencie, w którym dodałyśmy sobie oczka na kciuk, dodatkowo zredukowałyśmy tutaj po bokach oczka. To było po to, żeby tutaj nie było takiej charakterystycznej dziury, często to jest problem u dziewiarek. Możemy sobie znowu przymierzyć. I teraz będziemy okrążeniami prawymi nabudowywać kciuk do góry, aż dojdziemy mniej więcej do gdzieś tam do paznokcia, gdzieś mniej więcej tutaj. Też możecie sugerować się moją tabelką, ile tych oczek prawych trzeba zrobić od podstawy kciuka do, no po prostu ile trzeba nadbudować wysokości samymi oczkami prawymi. I spotykam się na zamknięciu kciuka. Już e, ostateczna, ostateczny koniec rękawiczki. Ja już zbudowałam swoją wysokość kciuka. Ja tutaj liczę tą wysokość kciuka od tego, e, od tych oczek pierwszych nabranych, tutaj dodanych, bo one są po prostu charakterystyczne. Możecie też mierzyć po tej linii, też ona jest bardzo charakterystyczna. Tutaj jest coś pomiędzy siedem a osiem centymetrów. Najlepiej przymierzyć oczywiście, zrobić pod siebie, nie pod tabelkę, już Wam pokazuję. Najlepiej, żeby Wasza rękawiczka miała tak długi kciuk, żeby Wam tutaj ten kciuk przykrywała. Co najmniej musi być do wysokości tego paznokcia, zakończenia paznokcia, więc jak nosicie dłuższe paznokcie, też weź, weźcie to pod uwagę, żeby ten kciuk był lekko dłuższy, żeby tutaj Wam nic nie zawadzało, bo teraz będziemy już zamykać kciuk, ściągać, e, praktycznie nie będzie już więcej wysokości na tym kciuku. Zamykanie kciuka zrobimy bardzo klasycznie, e, czyli przerobimy sobie najpierw dwa oczka razem na prawo pochylone w prawą stronę przez całe okrążenie, czyli tutaj po prostu zredukujemy liczbę oczek mm, dwa razy i przeciągniemy nitkę przez całą robótkę i tak właśnie zamkniemy kciuk. Tak samo można zamiast robić tutaj ten Kitchener Stitch, to takie zszycie, które pokazywałam, zamiast tego możecie też zrobić tym sposobem ten koniec rękawiczki, on wtedy będzie taki bardziej tutaj ściągnięty. Przerabiamy dwa oczka razem na prawo, czyli te dwie pętelki uznajemy jako jedną całość. Wbijamy się tak, jakbyśmy przerabiały oczko prawe, tylko w dwie pętelki naraz, czyli od dołu do góry w tą przednią nitkę. Tak to wygląda. Trzeba zwrócić uwagę, czy tutaj na pewno wbiłyśmy się w dwa oczka i przerabiamy razem na prawo i tak do końca okrążenia, dwa oczka razem na prawo. Spotykamy się na końcu okrążenia. I teraz będziemy przeplatać resztę nitki przez te wszystkie oczka, by zacisnąć naszą robótkę, więc tą nitkę ucinamy. Ucinamy ją około pół metra, siedemdziesiąt centymetrów można sobie zostawić, jak ktoś woli dłuższe mieć końcówki. I resztę odrzucamy. I teraz albo można użyć igły dziewiarskiej, albo można Zrobić tak jak ja, czyli ja przerabiam tak jak oczkami prawymi i później e, przeciągam tą nitkę za każdym razem do końca. O, w ten sposób. I tak po prostu przełożyłam tą nitkę <laughs> przez, e, przez to oczko. Jeszcze raz Wam pokażę, czyli przerabiam jak oczko prawe, zdejmuję z drutu i później prawym drutem przeciągam. Tak to wygląda w tej chwili, więc teraz przeciągnę nitkę przez wszystkie oczka i zacisnę. Tak wygląda nasz kciuk. O, w ten sposób. Tutaj ten marker już sobie mogę wyjąć, bo on tylko służył do pokazania Wam, skąd mierzyć. No i zostaje nam tak naprawdę wrobić nitki w naszej rękawiczce, czyli tą nitkę, tą nitkę z początku i tą nitkę, którą ja mam w środku, która idzie od tego końca. I możemy zrobić rękawiczkę lewą, bo to jest prawa. Lewa rękawiczka nie różni się w sumie od prawej tak bardzo, różni się tylko położeniem kciuka. Czyli tak samo robicie mankiet, tak samo robicie aż do kciuka, czyli do dziury na kciuk. I teraz jesteśmy przy tej dziurze na kciuk i tu będzie mała zmiana. W tym okrążeniu, jak robiłyśmy dziury na kciuk w prawej rękawiczce, to przerabiałyśmy jedno oczko prawe, a później odkładałyśmy sobie na nitkę konkretną liczbę oczek. W tej chwili, nie, ponieważ robimy na lewą rękę, to albo musiałybyśmy tą dziurę na kciuk zrobić w tym miejscu, o w tym, albo możemy zrobić dziurę na kciuk po drugiej stronie, czyli w tym miejscu. I najczęściej we wzorach pisanych mamy tą dziurę w tym miejscu, czyli dokładnie po przeciwnej stronie w porównaniu do prawej rękawiczki. Więc teraz będziemy robić um, okrążenie oczek prawych, aż nam zostanie konkretna liczba oczek na naszych drutach. I teraz Wam wyświetlam, zależnie od rozmiaru, ile powinno Wam zostać oczek w tym okrążeniu do końca i wtedy będziemy robić dziurę na kciuk. Ja robię największy rozmiar, więc tutaj zostawiam sobie siedem oczek, dwa, cztery, sześć, siedem. I teraz jak już mam siedem oczek do końca okrążenia mojego, w którym będziemy robić dziurę na kciuk, to część tych oczek odkładamy na nitkę. No i odkładamy na nitkę praktycznie wszystkie oczka poza tym jednym, czyli u mnie to będzie sześć oczek, u Was to będzie no, odpowiednio mniej, jeżeli robicie mniejsze rozmiary, czyli poza tym jednym oczkiem ostatnim wszystkie te oczka odkładamy na nitkę. Też zamiast e, czasem przekładać oczka na nitkę, jeżeli mam mało rzeczywiście do przełożenia, to wykorzystuję takie śmieszne druty. Można je kupić w takich zestawach e, po Chyba trzy rozmiary, tam są czy cztery. No i one służą do tego, że wtedy jak sobie odłożycie, to najczęściej się na warkocze, co prawda, odkłada te oczka. Można sobie odłożyć te oczka i zostawić tak, no i <laughs> czasem niestety spadają mi z tego drutu, więc ogólnie wolę nitkę, bo jest bezpieczniejsza, no ale czasem wykorzystuję coś takiego. Teraz będziemy dokładać oczka na prawy drut i dołożymy ich tyle, ile odłożyłyśmy w tym miejscu na kciuk. Czyli ja odłożyłam tutaj sześć oczek, bo robię największy rozmiar. Jeżeli robicie rozmiar M, to pięć oczek, <laughs> a jeżeli S, to cztery oczka. No więc trzeba dołożyć tutaj tyle, ile zdjęłyście. I jak oczka dołożone, to przerabiamy te nasze biedne <laughs> ostatnie oczko prawe. I tak zrobiłyśmy dziurę na kciuk. Teraz znów jestem na początku okrążenia i teraz widzicie, że w tej prawej rękawiczce w tym miejscu była dziura na kciuk, o w tym, a tutaj mamy ją dokładnie po przeciwnej stronie, w tym miejscu, czyli ogólnie wszystko się zgadza, to będzie tak jakby w ten sposób. Więc teraz przerabiamy dokładnie rękawiczkę lewą tak samo jak prawą, czyli dorabiamy wysokość do małego palca. <laughs> Najlepiej sugerować się tutaj swoją prawą rękawiczką, żeby dorobić idealnie do tego momentu i później robicie te palce i samo zamykanie dokładnie tak samo jak w prawej rękawiczce, tutaj nie ma żadnych różnic, więc pokażę Wam jeszcze, jak będzie wyglądało dorabianie tego kciuka i jak swoją lewą rękawiczkę dokończę. Ja swoją lewą rękawiczkę już przerobiłam na długość i tutaj pokazuję Wam kciuk. W sumie w przerabianiu kciuka jedyna różnica jest taka, że jeżeli podbieracie te oczka, no to będziecie podbierać normalnie prawym drutem w prawej ręce, więc nasz początek rzędu no nie będzie wyznaczał początku kciuka. Trzeba będzie zapamiętać, że no jakby to tutaj startujemy, a, tak, a ten początek jest w tym miejscu, więc to jest jedyny, jedyna trudność, ale tak naprawdę ten kciuk robi się dokładnie tak samo jak kciuk prawy. <laughs> W prawej rękawiczce tutaj przykładamy sobie oczka, następnie będziemy dobierać tutaj dwa oczka. Dobierać tutaj nasze oczka, tutaj te, tą ilość taką samą jak w tym miejscu, no i tutaj dwa oczka znowu, więc możecie sobie przewinąć na prawego kciuka i zrobić dokładnie z tą instrukcją, no bo to jest dokładnie to samo. No i co? Widzimy się, jak tutaj sobie dołożę oczka i dorobię tego kciuka na zakończeniu. Rękawiczki zdjęte z drutów, gratuluję i przypominam, że warto takie rękawiczki zablokować, czyli pierwszy raz uprać, wysuszyć. Dlaczego to słyszałyście już nieraz, ale przypomnę, po pierwsze nasze rękawiczki będą czyste po, proce- po procesie ich produkcji przez nas, a po drugie nasze oczka będą równiejsze, robótka będzie wyglądać po prostu schludniej. Zapraszam Cię do innych projektów serii Dreamy, jest sporo już do wyboru. Jak klikniesz ten guzik subskrybuj, to jest większa szansa, że zobaczysz kolejne projekty, że YouTube Ci je podsunie. Tu jest jeszcze taki guzik e, like i to pomoże na pewno w rozwoju tego kanału, więc proszę Cię o niego. I co, do zobaczenia, cześć!